Siemanko widzowie, ukończyłem Puchar Francji, więc odbierzemy sobie za chwilkę nasze piki, ale poza tym zrobimy sobie oczywiście pięć razy osiem pięć plus razy jeden, zrobimy sobie dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus razy dwa i zrobimy sobie Shapeshiftera dziewięćdziesiąt pięć plus do wyboru. Zrobimy dzisiaj jednego, a jutro najprawdopodobniej drugiego, żeby jeszcze dzisiaj troszeczkę S B C-ków o Neymara zrobić. Może uda nam się go ukończyć, gdyż przygotowałem trochę paczek pięć razy siedem pięć plus, dokładnie dwanaście, ale tutaj są jeszcze piki za swapy, bo zrobiłem dwa swapy, dwa zadania o swapy, a swapy dostałem cztery, więc mamy jeszcze do tego dwa piki osiemdziesiąt cztery plus. No i dzisiaj trafiamy super karty i może ukończymy Neymara. Także drogi widzu, zostaw łapeczkę w górę, jeżeli materiał ci się spodoba. Zostaw sobie subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco i kolejnych materiałów nie przegapić. Sprawdzaj linkacze w opisie, bo jest tam maśniutki Instagram, zawsze widzom odpisuję na Instagramie, jeszcze nie było widza, dla którego nie odpisałem. Jest tam też TikTok oraz jest tam też Discord, także sprawdzajcie linkacze. No a my w tym momencie odbieramy nagrodę za zrobienie całego Pucharu Francji. Nie pamiętam, co to było. Shapeshifter Pick, znaczy to, to pamiętam, ale nie pamiętam, czy dziewięćdziesiąt trzy, czy dziewięćdziesiąt cztery plus. Yy, dobra, nie jest tu napisane, okej, za chwilę się przekonamy, ale najpierw otwórzmy dwa piki osiem cztery plus, z pierwszego Mendes, dziewięć trzy spoko, no i z tego może jakaś dziewięć piątka byłoby, byłoby spoko. No i jest Manuel Neuer, chciałem dziewięć piątkę, to wywołałem. No i teraz piki Shapeshifter, to może dziewięć dziewięć teraz, co? Może teraz jakaś karta dziewięć dziewięć? No, no karty dziewięć dziewięć to, to za bardzo nie przypomina. To był pik dziewięć trzy plus, więc ten chyba będzie dziewięć cztery plus, nie? Czy nie? Sprawdźmy, jest dziewięć cztery plus, a w środku mamy coś ciekawego, Cordoba dziewięćdziesiąt siedem, okej. No to tego Cordobę od razu sobie podmieńmy, żeby tego ze stylem gry nie przepalać i wrzucimy sobie go od razu do S B C dziesięć razy osiem pięć plus. Mamy zrobione, także oddajemy i paczka dziesięciu piłkarzy osiemdziesiąt pięć plus. Pierwsza z dwóch, które dzisiaj otworzymy, ląduje do naszego klubu, ale zanim zrobimy kolejną, no to przejdźmy do paczek pięć razy siedem pięć plus, bo jak wspominałem na początku, przygotowałem ich dwanaście. Przydałoby się tutaj naprawdę sporo kart osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy i osiemdziesiąt cztery, bo w klubie zrobiła się znów bieda w takie właśnie karty z taką oceną i już ich nie mam, także wypadałoby coś trafić. Jak wpadną jakieś duplikaty, to podmienimy za wymienne i wymienne wystawimy, bo w klubie mam też te rzadkie karty, które skupowałem ostatnio i których jeszcze nie sprzedałem. No a w pierwszej paczce nawet nie ma ekranów, co?
No i mamy to, o czym mówiłem. Trzy duplikaty, podmieniamy raz, to wymienne, podmieniamy dwa, to wymienne i podmieniamy trzy, to również wymienne. Zapomniałem wyciszyć telefonu jak zawsze. Ja wiem, widzowie, co jest z tymi paczkami pięć razy siedem plus nie tak, bo chyba trochę się popsuły. Otworzyłem chyba pięć i to jest najwyżej oceniona karta, jaką z nich trafiłem, czyli osiem cztery Ilicic. Mamy sześć, było dwanaście tych, plus jedna ta, czyli było trzynaście w sklepie. No to otworzyliśmy już siedem paczek i żadnego walkoutu, tak? Dobrze liczę? No dobrze liczę. Więc no nie podoba mi się to, bardzo mi się to nie podoba, ale już jest lepiej, bo ledwo co zacząłem narzekać i mamy pierwszy walkout. Burgess osiemdziesiąt dziewięć, no okej, okej. Takie karty też muszą wpadać, takie karty też nam się przydadzą. Ten duplikat sobie podmienimy i od razu wystawimy. Korzystając z okazji, widzowie, to powiedzcie mi, czy wy też robiliście te paczki i czy, wy, czy wam też z nich tak słabo leci, bo no ostatnio jak je otwieraliśmy, to drop był naprawdę bardzo dobry, a teraz no to sami widzicie, co z tego leci. Otworzyliśmy już prawie wszystkie, zostały chyba trzy nam, te pięć razy siedem pięć plus. No, dokładnie trzy i był z nich tylko jeden walkout. Nie wiem, naprawdę nie wiem, coś się popsuło, ale przynajmniej będą karty do pików, nie? Mamy drugi walkout, no okej, może on będzie lepszy. No jest lepszy, wyżej oceniony, Oscar dziewięć pięć, ale no żeby poprzednie paczki nadrobić, to w tej musiałyby być ze trzy tocy tak wysoko ocenione, których niestety tutaj nie ma, ale parę kart osiem trzy, osiem dwa, osiem jeden wpadło, więc no minimum, które potrzebujemy jest, ale, ale chcielibyśmy wiadomo coś więcej. Ostatnia paczka pięć razy siedem pięć plus, a w środku mamy Totsa na zakończenie, chociaż tyle, ale z Hiszpanii Grimaldo osiemdziesiąt dziewięć. No, najlepszy traf to nie jest. Ogólnie to te paczki dzisiaj pięć razy siedem pięć plus no totalnie nie oddały. Jest show w duplikacie, ale jego mam już niewymiennego. No dobra, to nie będziemy showa marnować, od razu pójdziemy go gdzieś oddać. Może o kolejną paczkę od razu. piętnaście razy, sorry, jakie piętnaście? O dziesięć razy osiem pięć plus, ale może od razu trzaśniemy tą pięć razy siedem pięć plus, żeby, żeby mieć te paczuszki zrobione i wszystko sobie naraz otworzyć. No i teraz pięć razy osiem pięć plus. Zaskocz mnie, zaskocz mnie jakimś świetnym trafem. Mamy Totsa, no to, to standardowo, Argentyna, Banega to już można pominąć. Tyle razy ile go widziałem, to, to nawet nie zdajecie sobie sprawy, a poza Banegą, no taki w miarę okej zestaw, w miarę okej, nie najgorszy, ale jedziemy dalej. dziesięć razy osiem pięć plus. Tutaj pewnie też Totsik nam wyskoczy na sam początek, dokładnie tak. Jest to gościu z Urugwaju, Nunez dziewięćdziesiąt cztery. No spoko, ale czy za nim kryje się jakiś fajny shapeshifter?
Czy kryje się Stefan El Shaarawy? Nie ma żadnego duplikatu, to spoko, możemy od razu otworzyć sobie kolejną, ale no El Shaarawy to nie jest ten shapeshifter, na którego dzisiaj polujemy, a polujemy na czterech shapeshifterów, przypominam, potrzebujemy Riberiego, Kante potrzebujemy, Ronaldo i Messiego, a tutaj Immobile dziewięćdziesiąt sześć, spoko ocena, bardzo fajnie. A poza Immobile w środku znajdujemy Leroya Sané dziewięćdziesiąt sześć, który nie kosztuje już zupełnie nic. Ale poza tym Immobile też ten zestaw nie najgorszy. Visca, De Ketelaere i Parejo w duplikatach. Także w tym momencie pójdziemy sobie to przepalić o Shapeshifter Player Picka dziewięćdziesiąt pięć plus. Tylko gdzie on się tutaj schował? Jest, zmiennokształtny dziewięćdziesiąt pięć plus. No tutaj może być grubo. Wiadomo, jest też kilka kart syfiastych dziewięćdziesiąt pięć plus, jak na przykład Mario Gomez czy ten Zane. Znaczy ten Zane to może nie jest syfem, jest po prostu tani i nam się nie przyda, ale, ale da się tym ziomkiem pograć. No a ja idę to przepalić i zobaczymy się, jak to wszyściutko przepalę i, i odbiorę pika, nie? Mamy drugi skład na Shapeshifterka dziewięćdziesiąt pięć plus. No i przepalamy. Jeden z czterech mamy do zrobienia, a raczej do otworzenia i myślę, że zrobimy sobie to zakrywając, także dajcie mi chwilę, przygotuję karty Nazario, najpierw to wyślę do klubu, tylko mam nadzieję, że nie będzie żadnego faila i zostanie to przykryte w miarę dobrze. Dobra widzes, mamy cztery gigantyczne karty Nazario. Jak zrobiłem źle, to przepraszam, ale jedziemy, otwieramy, powinno być Luxia. No i oczywiście, że zrobiłem to krzywo, no. Ja pizgam, ale sfailowałem. I mamy, <laughs> mamy dwa duplikaty i Atala, ja nie mogę. To jest fail życia, widzowie. Nigdzie nie zobaczycie takiego faila jak, jak u mnie. Ale okej, jeszcze tutaj dobra, karty Ronaldo się nastakowały. Przerzućmy sobie tego Ronaldo tutaj. I odkrywajmy ostatnią kartę. Co mamy? dziewięćdziesiąt fizyki, dziewięćdziesiąt podań, to nie jest nic ciekawego. Ja pizgam, ale fail, widzowie. No, no nie powiecie, że nie był ten fail dobry. Był najlepszy fail życia. Już mam chyba tytuł odcinka, jak nic dzisiaj nie trafimy. No ale weźmy do tego... <laughs> Weźmy Spinazzolę, bo, bo dlaczegoż by nie? I przejdźmy do sklepu, bo przecież dostaliśmy paczki za to S B C, które sfailowałem. W ogóle dużo kaski się na koncie odkłada. Widzę, że się karty moje rzadkie z listy sprzedają, także koks. Ale trochę sobie oczywiście w klubie zostawiłem, żeby wiecie, żeby, żeby mieć co przepalić, na przykład opika czy coś, tego szmego z fą fą. A my teraz przejdźmy do paczek. W tej mamy ekrany osiemdziesiąt cztery Ricardo Pereira. Wow. Paczka numer dwa, również gwarancja osiem dwa plus overalla, a w środku <laughs> osiem dwa overalla. O, patrzcie, co znalazłem. Paczka promocyjna, trzech niewymiennych francuskich piłkarzy o ocenie osiem dwa plus, żeton letniej wymiany. No a reszta to, to syf, bo goście na wypożyczeniu. Ale sprawdźmy, jaka jest szansa na trafienie czegokolwiek. Bardzo, bardzo duża. Jakiś shapeshifter, Ribery albo, albo Kante, spoko, byłby bardzo. No i otwieramy, otwieramy, no kolekcjonujemy żetony, więc otwieramy.
I zobaczmy, czy ta paczka będzie dobra, czy będzie niedobra, co znajdziemy. O Jezu, ojoj, ojejas, ojojoj, uhuhu, ha, ha, ha. Ale zakalec, Lacroix dziewięćdziesiąt, to się nie ma prawa zwrócić już, nie? No, nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma. Jeszcze Aouar w duplikacie, to trzeba go gdzieś przepalić. Super ikonki na wypożyczeniu, dzięki za Zidana, idziesz od razu do Quixelu. Jeszcze jeden chłopek na... No jaja se robicie? Kurde, czemu w wypożyczeniu Kante i Ribery, a nie w paczce? Ale oszustwo, totalne oszustwo. No ale dobra, zanim przepalimy Aouara, to zróbmy taki myk, że zagrajmy jeden szybki meczyk, spróbujmy zrobić jakąś deklasację, albo po prostu wygrać, bo wczorajszy mecz to była totalna porażka i moja kompromitacja. Potrzebujemy dwóch zwycięstw, żeby zdobyć ten, żeby zdobyć ulepszenie nagród, czyli lepsze paczki. Skład się nie zmienił, no bo wiadomo, jak miał się zmienić. Pykamy jedno spotkanko, a po spotkaniu zrobimy sobie trochę player picków, myślę, że około przynajmniej siedmiu, może szczęśliwą siódemkę, no a później może jakiś S B C o Neymara jeszcze, żeby trochę tego Neymara e, zacząć powoli kończyć, bo jesteśmy mniej więcej na półmetku. No i żeby zdążyć zrobić tego Dembele, nie? Bo, bo ten Dembele kończy się chyba za pięć dni albo za cztery dni, nie pamiętam dokładnie za ile, a jeszcze go nie zaczęliśmy. Więc w sumie może to jednak zaczniemy robić Dembele zamiast kończyć Neymara, bo na Neymara jest jeszcze bardzo dużo czasu, a na Dembele nie. No skład przeciwnika prezentuje się tak jak widzicie. Są fajne karty, ale nas interesuje tylko zwycięstwo, tylko zwycięstwo. Ruud Gullit agresywnie, szybciutkie przejęcie piłki i lecimy na finezji do Galarety, Galareta, sztuczki techniczne, Elastiko, sam nie wiem co się dzieje, Galareta fake shot, proszę bardzo, Eden Hazard, <laughs> ale szybciutkie jeden do zera. Nie no, tak naprawdę wiedziałem co robię, nie machałem gałką na lewo i prawo dla jaj, tylko wiedziałem co robię, naprawdę widzowie, musicie mi uwierzyć. No i mamy jeden do zera. Ej, obrońca mi się gdzieś tu zgubił. Dobra, mamy to. Zróbmy normalną akcję, widzowie. Normalna akcja bez machania gałką na lewo i prawo. Tylko, tylko przemyślane ruchy. Galareta do Ronaldinho. Widzę, tutaj tyle miejsca jest na środku, ale na skrzydle również. Galareta, Galareta, wrzutka do Dawida Ginoli, ale to byłby ładny gol, jakby to weszło. Ale nie weszło. Gareth Bale, co on zrobił? Czemu on stanął w miejscu i przestał się ruszać? Ale Kielon, fantastyczny ślizg. Bardzo fantastico. I na spokojnie, na spokojniutko, do Ronaldinho. Ronaldinho Gaucho. I mamy dwa do zera. Nice. O, no i koniec meczu, czyli, czyli szybciutko wygrane spotkanie. Bardzo mi się to podoba.
No i przechodzimy do pików. Wy zobaczycie to za parę sekund, a mi to pewnie zajmie paręnaście minut sklejenie tych siedmiu pików, ale może pójdzie szybciej. Szczęśliwe siedem pików, mam nadzieję szczęśliwe, mam już zrobione i przygotowane, ale jeszcze zrobiłem S B C o słapika, no bo słapiki są oczywiście potrzebne. No i co? Przechodzimy do pików. Oby w pikach było lepiej niż w tych paczkach pięć razy siedem pięć plus, bo tam był totalny zakalec. No tutaj rozpoczęcie nie najlepsze, osiem czwórką Andre Silvą, no to się nie za bardzo podoba, tutaj też nie fajnie, osiem trójka, dwa piki pod rząd słabizna, może w trzecim przełamanie, no również nie, również osiem trzy. Co to się dzieje? Czyżby piki i paczki się popsuły? No, jest nadzieja jeszcze na piki. Na piki jest nadzieja, bo dziewięć czwórka, jedziemy dalej. osiem sześć Hoffman, no też się przyda, zostały dwa. No może szczęśliwy będzie ten siódmy, bo, no bo tutaj jest zakalec troszeczkę. Więc sprawdźmy, siódmy pik, czy będzie on szczęśliwy? Nie będzie, nie będzie. No, no coś się chyba piki też popsuły, tak samo jak paczki, widzowie. No ale dobra, no trzeba, trzeba działać z tego, co mamy. No i widzowie, zobaczcie to, że na tego Dembele zostały cztery dni, już wam tutaj pokazuję, cztery dni, a my go jeszcze nie zaczęliśmy, a na Neymara zostało dwadzieścia cztery dni i mamy dziewięć na szesnaście skończone. I ktoś słusznie w komentarzu zauważył, żeby robić teraz tego Dembele, bo mogę nie zdążyć. Ja odpisałem mu, że spokojnie zdążę, ale... Ale jednak może, może zróbmy tego Dembele teraz, żeby mieć spokój, nie? I żeby się nie spieszyć później, że nam brakuje foderu, trzeba na szybko jakieś paczki robić, coś, coś, teges, szmeges, żeby go zdążyć zrobić, więc, więc zróbmy go po prostu teraz. A raczej teraz go zacznijmy robić. Przepalimy sobie o Dembelosa dwa składy albo trzy, zaraz zobaczymy, jak to tam wyjdzie. I jeszcze chciałbym dzisiaj zrobić tego francuskiego pika, pika Shapeshifter lub Tots z Francji, bo, bo dzisiaj go nie robiliśmy, a może z niego akurat wypadnie nam coś ciekawego. No, no jak na razie tytuł tego odcinka to roboczo fail roku, bo nic ciekawszego <laughs> tutaj się niestety nie wydarzyło, ale spokojnie, jeszcze będziemy mieli kilka paczek za zrobienie tych składowych o Dembele, jeszcze będziemy mieli ten, jeszcze będziemy mieli pika tego z Francji, więc może, może coś się zmieni. W ogóle to słabe paczki dają za tego Dembele. Skład dziewięć jeden i tylko mieszana paczka rzadkich piłkarzy. No, no tak średnio, ale pierwszy skład dziewięć jeden mamy zrobiony. W sklepie jeszcze czeka na nas paczka, mała złota paczka rzadkich piłkarzy. Zróbmy sobie jeszcze jeden, może zrobimy nawet dwa. O Jezu, a tu takie słabe nagrody są. Duża złota paczka za dziewięćdziesiąt oceny skład. No, no to nie fajne. Drugi skład o Dembele ukończony. Dwa składy dziewięć jeden już przepalone, także najtrudniejsze mamy za sobą. No i chyba nie będziemy robić kolejnego składu dzisiaj, bo nie wiem, czy wystarczy foderu. Mam wątpliwości co do tego, w sensie na ten skład kolejny by wystarczyło, ale jeszcze chciałem zrobić tego francuskiego pika, a czy na te dwie rzeczy wystarczy, to nie wiem, bo trochę dzisiaj zbiednieliśmy.
Ale otwórzmy sobie te paczki, które mamy. Gwarancja w dwóch paczkach osiem jeden plus, w tej osiem dwa plus. No może będzie dobrze, widzowie, może będzie dobrze, może przynajmniej jakiś foder, a może fajna karta do sprzedania i do spieniężenia jej, ale na pewno nie tutaj, bo tu mamy Pizziego. Tutaj też jest brak ekranów. No i ostatnia wymienna paczka dzisiaj. Paczka, nie pamiętam jaka, ale gwarancja osiemdziesiąt dwa plus jest, no i mamy, mamy ekrany, ale co to jest? Asensio osiemdziesiąt trzy. No te paczki dzisiaj, widzowie, coś za bardzo nie oddają, ale może francuski pik, no to jest nasza ostatnia nadzieja. Nie, sorry, to jest nasza przedostatnia nadzieja, bo naszą ostatnią nadzieją będzie player pick osiem dwa plus, którego robimy zawsze na koniec odcinka. No a teraz w międzyczasie jakąś paczkę za siedem i pół tysiąca kupiłem, myślałem, że może tutaj, ale tutaj również nic nie ma. A nie, jednak jest, widzowie, jednak jest. Zmiana pozycji S P O na S P, nie ma jej na rynku. To pięć klocków się zwróciło. Shaqiriego damy za tyle, może się sprzeda. pięćset kaski z Quixelu, jeszcze non-rery pójdą do klubu. Dobra, no to prawie się zwróciła, to dawaj jeszcze jedną pakę. No a w tej już definitywnie nic, nawet styl gry nie uratował. No i mamy Toc, Francuz lub zmiennokształtny do wyboru. No i pytanie, czy tutaj się zwróci, czy tutaj odda, czy tytuł odcinka z fail roku zmieni się na trafiłem super kartę. Sprawdźmy to. Czy będzie tutaj chociaż Ribery, chociaż no chociaż Kante, no Kante to by było to by było za dużo. Mamy, mamy osiem trzy, sorry, dziewięć trzy Delina albo Payeta, ale weźmiemy Delina, bo to i tak bez różnicy, i tak za chwilę, znaczy za chwilę, i tak jutro najprawdopodobniej zostanie on przez nas przepalony. No ale została jeszcze ostatnia szansa, ostatnia szansa. Player pick osiem dwa plus na koniec odcinka. Jeżeli będzie karta osiem siedem plus, to robimy kolejnego, a jeżeli nie, no to kończymy. Jak będzie, jak będzie, jest karta osiem siedem plus. Widzę, widzę, że jest. Widziałem obramówkę Totsa, więc robimy kolejnego. Player pick numer dwa. osiemdziesiąt dwa plus. Bakayoko był w S B C, znaczy był w składzie do swapów, ale już go nie ma, bo go przepaliliśmy. I pytanie, czy tutaj również będzie karta osiem siedem plus, czy może jakaś dziewięćdziesiąt siedem plus? No nie, no nie będzie, jest Ocampos, także widzowie, cóż mogę powiedzieć, to by było na tyle, dzięki za obejrzenie, pamiętaj o łapeczce do góry, pamiętaj o subskrypcji, pamiętaj o sprawdzeniu linków w opisie, Discord, Instagram oraz TikTok, a ja się z wami żegnam i słyszymy się jutro o czternastej w kolejnym materiale. Trzymajcie się i na razie.